E, Dlaczego wybrałaś właśnie taką klasę wojskową?
Dlatego, że y, zainteresowanie wojskiem miałam już od bardzo, bardzo dawna. Był to wybór y, dość troszkę spontaniczny, bo jednak nie spodziewałam się, że do takiej szkoły pójdę, ale, ale bardzo mnie to interesuje, lubię to i dzięki tej szkole mogę spełnić swoje marzenia.
A zadowolona byłaś z nauki, z programu?
Tak, jestem bardzo zadowolona, bo liczne szkolenia, czy to z czarnej taktyki, czy z zielonej taktyki, czy nawet y, topografia, bądź różne wyjazdy na strzelnicę są, <laughs> są tym, co mnie interesuje i naprawdę bardzo mi się to podoba i jestem bardzo zadowolona.
A masz dalsze plany związane z wojskiem?
E, tak, chciałabym, e, teraz e, idę na skróconą służbę przygotowawczą, a po służbie chciałabym e, kontynuować e, swoją przyszłość wojskową. E, chciałabym się wybrać na studia do Wrocławia na A W L, lecz to wszystko zależy jeszcze od matury.
Mhm. A jakieś konkretny potem dalej, gdzie byś, gdzie byś chciała służyć?
E, interesuje mnie żandarmeria wojskowa, ale to są jeszcze tylko takie plany początkowe, to wszystko się w sumie okaże.